Siema, siema. Kolejny dzień, także duele. Dalej Silver trzy. I pierwsza lokacja. Mamy Utca, więc to są Węgry. Nie zastanawiam się, klikam Budapeszt. Też są śrubki na znakach. Takie tutaj dwie, tutaj dwie. Jest dobrze widoczne akurat tutaj, na tym znaku. Tu też są. Na wielu znakach takie coś jest na Węgrzech. Jeden punkt, wow. O, tym razem śrubek nie mamy. Mm, tam coś było napisane, ale ten znak zniknął. Nie podoba mi się to. No i mamy domenę R O. Myślałem właśnie o Rumunii przez te litery, ale nie byłem pewien. Tym razem dwa. Wow. Mhm. Mamy znowu U T. Skrót od Utca. Generalnie znak wygląda tak samo jak tamten z Utca. Chodzi o to samo oczywiście. Język węgierski jest domena H U. Tym razem on jest bliżej. I tym razem aż sześć. Ogromny damage. A... No, Słowacja, mamy domenę S K. Tak właśnie ten język wyglądał. Kliknął w Bratysławę też, a to były Koszyce. Także no. Dostaje cztery damage'a. Zaczynają się mnożniki. Co? Mamy domenę S I. Okej. A domena S I, z tego co mi się wydaje, to Słowenia. Ale to mi się może wydawać. No nie, dobra, taki język to już bardziej pod słowacki. W sensie słoweński, nie słowacki. No, Serbia ma R S. Nie byłem pewien co do tej domeny, ale no. Top. A...
Port of Miami. Ciekawe, gdzie możemy być. Port. Tutaj jedziemy na wschód, to by miało sens. No dobra, może nie tutaj dokładnie, ale siedemset metrów. Sokak to jest jakieś tureckie słowo. To znaczy nie wiem, może ulica jakaś czy coś. <laughs> Nie mam pojęcia, to jest mój strzał po prostu. Yy, jest ta litera, no. To i z kropką mi chodziło, ale no, nie zdążyłem pokazać. To jest tureckie. Gatan. Jak się ulica kończy na Gatan, to to od razu jest Szwecja. Wydaje mi się, że tylko Szwecja. A plus jeszcze mamy tutaj zamiast białego żółty. Większość znaków ma białe, akurat w Szwecji i w Finlandii mają żółte. Często tam, gdzie my mamy białe. Jakieś tam ograniczenia prędkości czy coś też na żółto wypełniają. Eee, to jest po jakiemu? Ulica? Mm, czekaj, czekaj. Przeciwnik to wie. Nie wiem, no idzie mi to hiszpański. Ale jest litera portugalska, bo jest C z ogonkiem. I dobrze, że to zauważyłem. Architektura od razu idzie jakąś Belgią czy tego typu krajem jakimś. Nieważne. Eee, od razu Skandynawia, tylko nie wiem, czy Norwegia. Nie, tutaj na żółto wypełnione, czyli bardziej chyba jakaś Finlandia by to była. W sensie, jak nie, jak nie znajdę, to chyba po prostu Helsinki zostawię. A nie zapowiada się, żebym to znalazł. A, no spoko. Co to była ta cała keskusta? Chyba że to był w jedną stronę znak na centrum i w tą samą stronę była jakaś taka mniejsza miejscowość, czy cokolwiek to znaczy, ta keskusta. A, dobra. Niemiecki.
Zdjęcie z dwudziestego trzeciego, więc mogą być Niemcy. Ale fajnie było dla pewności jakąś domenę znaleźć, bo teoretycznie Austria też tutaj siedzi. No i fajnie, fajnie. Eee, nie był Berlin, ale on kliknął Kopenhagę, nie wiem z jakiego powodu. I jeszcze żyje. Arabski. To byłby pewnie Amman. E, białe blachy, więc Izrael odpada. Emiraty tak nie wyglądają. On kliknął Izrael. A w Izraelu są żółte blachy, G G. dwanaście rund, także dość długa gierka. Ale się udało, dziewiętnaście win streak. Fajnie było do tych dwudziestu dociągnąć. Chyba już z nim grałem kiedyś. To jest sub z North Sumatry? Tak mi się wydaje. Eee, czyli bym klikał Medan. North Sumatra ma takie słupy, że tutaj są takie wsporniki tak na ukos jakby idące, a te insulatory, czy jak to się tam nazywa, to są dwa po jednej stronie i jeden po drugiej. I to w Indonezji jest chyba tylko North Sumatra. No i miałem rację. I czterysta na start. Mimo tego, że dał dobry kraj. Mamy bengalski. Także klikam w Dhakę od razu. A to Czatogram. Sylhet! Tego się nie klika. Nie wiem, czy to można trafić w ogóle na Silverze. No i takich rund nie lubimy. Nie wiem, języka nie widziałem, nic nie... A, okej, mamy taką antenę. Eee, czy jakiś klik tego typu ma sens? Jakiś pewnie ma. No to była Sofia, dobra. A w ogóle nie, nie widziałem języka, nie widziałem nic, to po prostu pod vibe leciałem. No i trochę antena. Włoska blacha, pytanie czy to pojedynczo? Nie, więcej jest. Dwa paski są niebieskie, jeden jest po lewej, drugi po prawej, blacha jest krótka, on klika w Portugalię, nie wiem czemu i tym sposobem kończymy duela.
No, fajnie. Skończyłem te dwadzieścia gier, to teraz będą już ciekawsze pojedynki, bo mi dobiera Master, <laughs> Master dwa na Silverze trzy. Fajnie. E, jedziemy po lewej, mamy pick-upa, więc to będzie pewnie Kenia po prostu. E, Minai. Ta, autko z Kenii. E, to jest spoko to to. Czy Minai to gdzieś jakaś miejscowość jest, czy nie? Nie wiem. E, co jest spoko to to, że teraz nie ma samych dużych miast, jak gram na ludzi, co są wyżej niż Silver. To mi się podoba. Nie no. Master dwa nie rozpoznał Kenii. Krótkie linie po bokach, długa antena, szybka Szwecja. Jakby były trochę dłuższe linie, znaczy trochę, no kilka razy dłuższe te linie po bokach, to Norwegia wtedy. No jak ty klikasz Quebec? Nawet żółtej linii na środku nie było. Master dwa, tak? Nie wiem, no to smutne jest. Że bana wyrwę. <laughs> Jako Silver trzy, nie? Ostatni duel, bo ja po prostu nie mam siły do tych ludzi. Gold dwa, osiemset elo. Blacha z Indonezji, bo są te trzy białe sekcje, o których już wspominałem kiedyś. Eee, słup mi nic nie mówi. Gdzieś tu Kabupaten Tanach. Tanach, co to znaczyło? Tanach. Nie wiem. Trochę, da trochę dachów, dachówek było, więc w stronę jakby Javy bardziej bym szedł chyba. Bo na Javie mają dużo takich dachów z dachówek. Chociaż też jest dużo z blachy. Nie, dobra, nie idę w tą Javę. Nie wiem, co bym mógł pójść, tak szczerze. Nie umiem w Indonezji za dobrze. Eee, taktyczny klik w Sumatrę. Albo w Kalimantan, żeby, nie wiem, schedżować wszystkie wyspy. Tak mniej więcej na środku jest. Okej, South. Nie wiem skąd wiedział, ale spoko. Może coś było, czego nie widziałem, albo po prostu jakaś meta, której nie znam. Jak mówiłem, nie umiem w Indonezji za dobrze. Eee, białe linie, taka antena. To oznacza, że nie wiem gdzie jestem. W sensie południowa jakaś Europa, ale konkretnie to nie wiem.
W sensie ja południowa Europa mówię po vibe'ie jedynie, nie po antenie czy po czymś takim. Nic póki co charakterystycznego dla żadnego kraju tu nie widzę, jeśli chodzi o jakieś znaki czy tego typu. Taki bollard z, czer z czerwonym reflektorem z jednej strony, z drugim z białej. Eee, Chorwacja, Grecja. W sensie Węgry też go mają. Nie, dobra. Z, z takimi znakami to Chorwacja. Jeszcze mamy Zagrzeb na zachód A jeden. I Split na... Czekaj, czekaj. Przecież Zagrzeb jest tu, a Split to jest tutaj. Gdzie jest A jeden? Albo pięćdziesiąt osiem, to by było spoko znaleźć. A tutaj jest ten Šibenik, czy jak to się tam wymawia, whatever. Eee, pięćdziesiąt osiem do niego. Fajnie. Eee, trzeba by było znaleźć to, to coś. Nieważne, znalazłem to coś. Eee, tylko no my prawdopodobnie nie jesteśmy... Czekaj, no bo tu musi być jakieś skrzyżowanie. To jest ever... Nie wiem, dobra, klikam w to. Daleko na pewno nie będę. Szukać mi się nie chce, tak szczerze, pod pięć ka. Bo jeszcze on znajdzie. A możliwe, że tego nie ma w ogóle. No nie miał tego. To było tu, no spoko, to mi się nie domyślił, bo to jakaś mała dróżka. I tak, punkty małe. Długa antena, od razu tu jakoś Rosją zajechało. Mamy cyrylicę, więc to by się zgadzało. Czarne auto, więc Ukrainę raczej odrzucam. Kliknę takie coś, bo nic tu nie przeczytam tak czy siak. Brack? No spoko. Widzę, że przeciwnik myślał podobnie tak jak ja. Niebieska blacha. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Mamy blachy przednie? No poza tym gościem to nie mamy, więc yy, Portoryko. To tak, nie ma blach, po prawej ta antena, na górze anteny jest biała kropka, więc to jest od razu Portoryko. Czasami tej kropki nie widać, ale jeśli nie ma blach, to tak czy siak Portoryko. Jeśli by e, były blachy przednie, to tutaj, o, nie zdążyłem zoomować, ale no Guam, Mariany Północne wtedy. Jak się trafił, to będę dokładniej tłumaczył, jak to tam rozpoznawać.
Um, dobra. Via, więc mamy Włochy. To może być jakaś wyspa włoska. Nie wiem. Mam nadzieję, że nie. A, no miałem nadzieję, że nie, by the way. Co to jest? <laughs> Ja chyba nigdy tego nie trafiłem. O, każdy europejski kraj. No nie, jeszcze cyrylicę mi dali, ale super. E, bez anteny. Klikam szybki klik w Serbię, który może bardzo nie oddać, jak się teraz tak rozglądam. Te słupy wyglądają bardziej jak Rosja, mogę zrobić głupotę właśnie. No cóż, możliwe, że się pożegnam, tak? No znaki trochę rosyjskie. No. Się pośpieszyłem, delikatnie. Dobrze, że mnie ten mnożnik nie zabił. Eee, no, także ten. Nigeria, bo mamy policję za sobą. E, trochę piaszczysty, więc mogę bliżej Kano kliknąć. Nieważne, to było przy Lagos. Czy ja żyję? Ja zmarzłem. No ale dobra, myślę, że mi się należało w końcu. Co dwadzieścia jeden win streak to trochę dużo. Niech ma. Niech ma ten goldzik. Mm, ja i tak jestem zadowolony, że udało się na te dwadzieścia gierek zrobić dwadzieścia winów i to by było na tyle. Więc jak się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.